Znajdujemy się dzisiaj na Starym Rynku. Jest to dzień, w którym zaczynamy, inaugurujemy cykl imprez sportowo-zdrowotnych, które się nazywają Niedziele dla Zdrowia.
To ja się chyba trochę odsunę, co? Bo czasami pozory mylą, ja wiem. Sam powiem tobie, miałem przygodę z karate też ładnych paręnaście już lat temu, siedem i pół roku ta przygoda trwała, niestety, tylko siedem i pół roku.
Jest to cykl pięciu imprez w różnych lokalizacjach Torunia. Dzisiaj zaczynamy na Starym Rynku. Późniejsze niedziele będą odbywały się w hali sportowej na Bema, w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Plaza, na basenach, na Skarpie i ostatnia niedziela, która będzie finałem, będzie odbywała się na Bulwarze Filadelfijskim.
No ale pięknie było i pięknie jest. W zdrowym ciele zdrowy duch, czy rzeczywiście, właśnie, co daje karate? Ja to wiem, zapytam, czy ty to wiesz i no podzielmy się.
Chcemy podczas wakacji zaktywizować sportowo, a też rekreacyjnie mieszkańców Torunia, a także zaproponować spędzenie wolnego czasu na świeżym powietrzu.
Jedna łapka, druga łapka, ja jestem niedźwiadek. Jedna nóżka, druga nóżka, a to jest mój zadek.
Jak się bawicie?
Niedzielę dla zdrowia to jest moc atrakcji.
Pomidory. No dobra, o pomidorach jeszcze i o wakacyjnej zabawie na pewno dzisiaj w trakcie naszej Niedzieli dla Zdrowia, akcji organizowanej przez Toruńskie Nowości, Gminę Miasta Toruń.
Możemy ćwiczyć wspólnie z Bellą, możemy ćwiczyć karate, poznawać techniki aikido. Są też, jest też dużo atrakcji dla, dla dzieci, dla całych rodzin, oczywiście porady dietetyczne.
Partnerem medialnym, przypomnę, jest Radio S K. Jest Garfield.
Dzisiaj w ramach takiej promocyjnej akcji mierzymy bezpłatnie poziom tkanki tłuszczowej w górnej części ciała aparatem, który nam pokaże zawartość tej tkanki. Warto ten parametr znać, monitorować, bo bardzo ważne jest znać, tłuszcz musimy mieć, ale musi on być na zdrowym poziomie, więc warto ten parametr znać i monitorować.
No właśnie, czy dzisiaj będzie można spróbować tego wszystkiego zupełnie za darmo? Oczywiście, ale widzę też kolorowe karteczki, czyli mamy kolorową grę, dzieci się świetnie bawią, a ja podejdę sobie do animatorów, do właśnie na czym polega.
Zawartość tkanki tłuszczowej mierzymy aparatem, gdzie jest wykorzystana bioimpedancja elektryczna, czyli przepływ mikroprądu przez ciało i na podstawie różnicy oporu wyłapywana różnica, czyli zawartość tej między mięśniami a tłuszczem i wtedy jest rzeczywiście wynik dla danego klienta pokazany.
Dieta bezglutenowa jest jedynym lekiem dla osób chorych na celiakię i mających różne alergie, ewentualnie nietolerancję glutenu.
Dobra, czy my mamy kaczuchy? Czy my mamy kaczuchy? My. My. No to gramy kaczuchy. Na początek rączki na wiaderka.
My jako stowarzyszenie dążymy do tego, żeby
Rozgrzewamy wiaderka, żeby nam się nie wyhaczyły w czasie tańca. Ja przepraszam, że ja tak tyłem, ja się tutaj zainstaluję. O, elegancko.
Polska stała się krajem przyjaznym dla osób taki, z takim schorzeniem.
Gotowi?
Celia Cooking to przede wszystkim sklep z żywnością bezglutenową e, oraz kawiarnia, restauracja. E, w zasadzie wszystkie dania, które podajemy, może, można zamówić śmiało e, w wersji bezglutenowej, e, na co firma Celia Cooking e, tutaj zdobyła e, odpowiedni certyfikat. Dysponujemy takim specjalnym certyfikatem menu bez glutenu. E, niewiele w Polsce restauracji e, posiada taki certyfikat.
Mamy kremy na przykład do, do twarzy. Teraz mamy taki fajny, nowy, specjalny krem, który y, właśnie jest bardzo dobry, jak jest taka pogoda, bo y, ma filtr U V dwadzieścia i daje taką ochronę skórze, chroni przed y, przebarwieniami, uszkodzeniami y, twarzy. To jest taki generalnie jedyny krem główny, który właśnie Avon tutaj wprowadził.
Raz, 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 raz. Dzień dobry.
Barowa gra to są piłkarzyki, a my gramy w futbol stołowy profesjonalnie tak naprawdę.
Teraz pod koniec lipca dziesięć osób z Torunia jedzie na największą imprezę, która raz na cztery lata odbywa się w Bonn. To są Mistrzostwa Świata, pięćset zawodników z całego świata tam występuje, także no naprawdę liczymy tam na jakieś sukcesy.